Wyobraźcie sobie taką sytuację, że magazynier pakuje zamówienie w BaseLinkerze i nagle wyskakuje mu jakiś błąd automatycznej akcji. No i teraz zamiast przerywać ten cały proces pakowania, aby powiadomić odpowiednią osobę na suporcie, że taka sytuacja miała miejsce, albo może to być jakaś inna sprawa, więc inną osobę trzeba powiadomić w zależności od błędu, no to takie rzeczy możemy od teraz również w BaseLinkerze zautomatyzować i to bez konieczności przerywania pracy magazyniera. Jak to zrobić? O tym będzie w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam. No i tak, jakkolwiek nie skonfigurowalibyśmy BaseLinkera, no to zawsze może po drodze pojawić się jakiś błąd. Tym bardziej jeśli mamy na przykład kilkaset akcji, bo jakiś moduł gdzieś w międzyczasie nawalił. Błędy to jest ludzka rzecz, zdarzają się. Natomiast ważne jest, w jaki sposób zareagujemy i w jakim czasie to zrobimy. No i czasem może to być jakaś integracja, czasem to może być na przykład brak salda na koncie u przewoźnika, prepaid, na przykład w InPoście, tak? Różne błędy mogą wyniknąć podczas działania BaseLinkera, więc jak temu zaradzić, aby takich błędów najszybciej się pozbyć, bez przerywania pracy osoby, która jest odpowiedzialna za przygotowanie zamówienia. No i niedawno w BaseLinkerze pojawiła się nowa opcja, dzięki której te właśnie komunikaty błędu możemy użyć również w automatycznych akcjach. No i schematycznie będę Wam chciał pokazać coś takiego. Magazynier pakuje zamówienie za pomocą asystenta pakowania, no i wyskakuje błąd, który uniemożliwia dalsze pakowanie. Na przykład z jakichś powodów tam nie została wygenerowana etykieta w zamówieniu, ale tutaj no, możecie sobie dowolne błędy z waszych scenariuszy podstawić. No więc, żeby nie tracić czasu, klika przycisk błąd, który mu przygotujemy. No i taki błąd zostanie przesłany od razu do osoby odpowiedzialnej za działanie BaseLinkera na maila. Można też ustawić na Slacka, wywołać jakiś tam U R L, ale chcemy, żeby był w tym wypadku przesłany na maila. No i zamówienie takie od razu otrzyma status błąd. No i akcja automatyczna spowoduje, że magazynier będzie mógł pakować kolejne zamówienie. No i takie działanie jest możliwe właśnie dzięki opcji ostatni komunikat błędu, która się pojawiła niedawno właśnie w BaseLinkerze. Czyli tę opcję możemy uwzględnić w automatycznych akcjach, no i podpiąć pod jakieś zdarzenie własne. Dla przykładu. To wszystko pokażę Wam w takich trzech krokach. Zacznijmy może od stworzenia szablonu maila. Szablony standardowo znajdziecie tutaj. No i dla przykładu chcemy, aby osoba, która jest odpowiedzialna za działanie techniczne BaseLinkera w naszej firmie, Dostała taką informację o komunikacie błędu, numerem zamówienia i linkiem bezpośrednio do tego, powiedzmy, zamówienia. Taki przykład. Nazwa wyświetlania dajmy sobie błąd, tekst wiadomości też błąd. No i teraz za pomocą tego edytora możemy stworzyć własny szablon maila. Wpisujemy komunikat błędu i ta funkcja odpowiadająca za komunikat błędu, ona jest oznaczona jako A A, ostatni komunikat błędu. Dajmy go sobie tutaj od razu obok. Teraz powiedzmy, że chcemy, żeby jeszcze dostał numer zamówienia, no i na przykład link do strony zamówienia, tak? Czyli tak, żeby osoba techniczna miała wszystko od razu pod ręką. No i klikamy na dole zapisz. No i teraz w BaseLinkerze w automatycznych akcjach tworzymy sobie zdarzenie własne o nazwie błąd. Ja już sobie taki przycisk przygotowałem, natomiast to nie jest nic trudnego. Dajemy po prostu nazwę błąd, gdzie on ma się wyświetlać, no i klikamy zapisz. Skoro przycisk mamy, no to teraz należy stworzyć taką automatyczną akcję do tego przycisku, która będzie informować właśnie osobę na supporcie o tym, że no ten błąd wystąpił i należy zareagować. Czyli wchodzimy z powrotem w automatyczne akcje, wyszukujemy zdarzenia własne, błąd. Możemy też podpiąć warunek, ostatni komunikat błędu automatycznej akcji i jaki, o, jaki, jaki ten błąd zawiera frazę, tak? Bo chodzi o to, że możemy mieć różne błędy i na przykład jakiś najczęściej pojawia się błąd, bo konto u przewoźnika nie jest doładowane. Dla przykładu. Więc po co osoba, która jest techniczna, ma dostawać takie powiadomienia, skoro i tak na przykład osoba odpowiedzialna za płatności musi doładować to konto, więc możemy sobie tutaj dodatkowo rozróżnić błędy na takie komunikaty yy, bądź inne. Wybieramy więc szablon naszego e-maila błąd, który wcześniej przygotowaliśmy. Wybieramy, do kogo chcemy, na przykład wpisujemy mail osoby technicznej, która jest odpowiedzialna za działania BaseLinkera. Dodajemy akcję do wykonania, żeby w momencie, kiedy już klikniemy ten błąd, żeby to zamówienie przeszło do statusu błędnego, tak? Żeby można było też łatwo oszukać, albo, albo żebyśmy mogli po prostu później znowu te błędne zamówienia z powrotem przygotować. Co ma się stać później, czyli przejść do kolejnego zamówienia, aby nie tracić czasu, żeby magazynier już mógł sobie dalej działać. Klikamy zapisz. Ta nasza akcja automatyczna została skonfigurowana. Sprawdźmy teraz, w jaki sposób ona działa. Magazynier, powiedzmy, pakuje sobie zamówienia.
Leci po kolei. No i powiedzmy, że wrzuca tam do tego swojego, do paczki. No i nagle, jak widzicie, zaczynają się akcje automatyczne i na pomarańczowo wyskoczyły informacje z wykrzyknikiem, czyli coś się stało nie tak, nie wygenerowała się etykieta, no magazynier nie wie, co teraz zrobić, no to żeby się nie zastanawiać, klika błąd i nic go dalej nie interesuje. Przechodzi do kolejnego zamówienia od razu i tutaj może znowu sobie pakować z powrotem te swoje zamówienie, przygotowywać paczkę. No i w międzyczasie sprawdźmy, jaką informację otrzymała osoba na supporcie. No i na naszą skrzynkę mailową przyszła informacja zgodnie z szablonem, który wcześniej ustawiliśmy, czyli yy, nie znaleziono etykiety, numer zamówienia oraz link bezpośrednio do zamówienia w BaseLinkerze. Taką akcję automatyczną na przykład możecie sobie wdrożyć u siebie. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób wy z BaseLinkera korzystacie, jakie wy macie workflow. Jeśli natomiast potrzebujecie pomocy we wdrożeniu BaseLinkera lub nie wiecie, lub nie macie pewności, czy BaseLinker jest odpowiednim narzędziem dla was, to pod filmem znajduje się link do bezpłatnej i niezobowiązującej konsultacji w implemo, dzięki której ktoś z zespołu sprawdzi, w jaki sposób można jeszcze bardziej zoptymalizować lub przyspieszyć wasz biznes. Dzięki, że byliście ze mną i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!